15 podpowiedzi, 5 piłkarzy, jedziemy. Słucham pierwszej podpowiedzi.
Młody talent.
Znając Ciebie, powiem Heaven.
Nie. Ale dobrze trafiłeś, bo druga podpowiedź to środkowy obrońca.
Huijsen?
Nie. Holandia.
Nie wiem, czy to można nazwać młodym talentem, ale może Mickey van de Ven.
Nie. Brighton.
Van Hecke?
Tak jest. Świetna passa w ostatnich meczach.
Nie wiem, Trossard.
Nie. Napastnik.
Isak.
Nie. Wolves.
Strand Larsen.
Tak jest. Nieodblokowany potencjał po transferze do Premier League.
Kamada.
Nie. Hiszpan. Barcelona.
Gio.
Tak jest.
Gio?
Guju, nie wiem, jak się czyta.
Guju? Nie wiem.
Guju. Zdecydowany spadek od poprzedniego sezonu. I taki ogromny.
Ciężary. Jedziemy dalej. Poproszę kolejną odpowiedź.
Prawe skrzydło. Aston Villa.
Bailey.
Tak jest. Leon Bailey.
To on tak rzeczywiście znikł?
No, zniknął, a tam był 10 goli, chyba 9 asyst w tamtym sezonie.
No tak, poprzedni miał dobry.
Dwie podpowiedzi zostały na ostatniego piłkarza. Podpowiedź numer 1, trzeci garnitur.
Tom Heaton.
A, <laughs> tak czułem, że w niego pójdziesz. Ale to nie on. I ostatnia podpowiedź. Sheffield United.
Sheffield United, trzeci garnitur, Foderingham.
Tak jest.
Uff. A sprawdzałem to kiedyś.
Aktualnie West Ham.
Sprawdzałem, dlaczego on nie gra. Ale jest Areola, jest Łukasz i jest Foderingham.
No właśnie. Ciężka
Ale dobre, okej, dobrze, udało się.
Gratulujemy. Standardowo napiszcie, czy Wam po tych odpowiedziach udało się zgadnąć tych piłkarzy.
Dokładnie tak.